Ja mam pędzel do twarzy.
No dobra, to weź się nim posmaruj.
W sensie
No chcę usłyszeć dźwięk, jak wiesz, pędzel pędzelkuje twarz.
pędzel pędzelkuje.
Albo po, nie wiem, po skórze po prostu.
No dobra.
No ja nic nie słyszę, no nie powinienem w sumie.
No właśnie.
<laughs> No i dobrze, ale mam nadzieję, że dotykasz.
Nie dotykam.
Dotykasz tym przedmiotem, który jest niby pędzlem po twarzy, a nie, że wiesz, nie dotykasz.
No tak.
Dobrze, to dobrze, dobrze. Taki dźwięk powinien być, czyli żaden. Pędzel ma, no wiadomo, końcówkę tam puchowatą, tak? I ma też taką rączkę.
Mhm.
Weź, pojedź paznokciami tak popukaj.
Po czym? Po rączce czy po...
Po rękojeści. Okej, może być. Tak jakby, no. Weź popukaj w to drewno.
Rączką?
No rączką, no przecież nie pędzlem. O, no takim kijkiem, no takim kijkiem wali, no. I weź teraz tą piankę na biurko, w piankę.
Piankę rączką.
Tak. Dobra. I weź teraz, chcesz pędzel pobrudzić, to też jeszcze byś przytarła jakby kurze po tejże właśnie piance.
Po piance?
Po piance przejdź pędzlem. A delikatniej. Nie jedziesz. A no w sumie nie powinien dźwięku żadnym wydawać, no dobra. Weź to dmuchnij, ale tak mocno. Mocniej. Jeszcze. Co ty nie umiesz dmuchać? Weź tak. Takie coś zrób. Dobra, nie, twoja wydolność płuc to, nie wiem, weź mnie połaskał, czy nie? No nie. Nie, no nie, nie mogę chyba tego dotykać, nie?
No nie.
No nie. Rzuć to, bo jeżeli to jest takie lekkie, bo jest, nie? No to rzuć to na z 2 centymetrów, 3.
Mhm.
Poziomo.
Poziomo. Okej.
Okej, taki dźwięk powinien być malutki. Czy tam są jakieś etykiety, kody kreskowe? To jest też w formie opakowania, tak? Czy to jest tylko już sam produkt już w ręku masz?
Nie. On nie ma kodu kreskowego.
Dobra, a to jest pędzel, tak?
Pędzel.
On już jest schowany w tubie, czy jest... Nie no, jest poza tubą, nie? W sensie tak, wiesz, masz pędzel, dobra, dobra.
Poza.
Jaką ma to długość? W sumie nawet nie wiem, jaką powinien mieć, no ale powiedz mi, jaka jest długość mniej więcej. Dłoni? Czy...
Tak, dłoń 15 centymetrów.
No dobra. Jakiej marki? O, markę jaką masz.
Sephora.
Sephora ma swoje ten? To jest sklep? No może mieć własną markę.
No.
Sephora? Nie. Sephora nie. Nie, no czekaj. Sephora ma? Sephora on może być ten pędzel, ale nie marki Sephora.
Nie do marki Sephora.
Marka Sephora, tak? Nie. Zdradzasz się teraz chyba.
Nie.
Jak Sephora? Nie.